To były 3 dni prawdziwych sportowych emocji. Właśnie tyle trwał pierwszy tegoroczny turniej z cyklu Grand Prix Polski w siatkówce plażowej kobiet, rozegrany w Chrzanowie. Najlepsze okazały się w nim reprezentantki Czech, Sarka Nakladalowa i Barbara Hermanowa. Rozgrywki, które odbyły się na boiskach przy ulicy Wyszyńskiego, miały międzynarodową obsadę. W zawodach wzięły bowiem udział dwie pary z Czech i jedna z Hiszpanii. Sarka Nakladalowa i Barbara Hermanowa pokonały w finale Katarzynę Urban i Joannę Wiatr. W meczu o trzecie miejsce Magdalena Michoń-Szczytowicz i Kinga Kołosińska zwyciężyły z kolei Martynę Wardak i Ilonę Zielińską.
Tegoroczny turniej był wyjątkowo udany, tak organizacyjnie, jak i sportowo. Z oferty organizatorów, to jest Powiatowego Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego w Chrzanowie, skorzystały najlepsze polskie pary. W tym roku wyjątkowo zaszczyciły nas również pary zagraniczne. Gościliśmy na gościnnym chrzanowskim obiekcie dwie pary czeskie oraz parę hiszpańską. Turniej był także udany organizacyjnie, praktycznie nie zaliczyliśmy żadnych wpadek, jedynie w drugim dniu turnieju trochę nam szyki popsuła pogoda, bo marzli kibice, marzły zawodniczki, ale za to na finał mieliśmy piękną pogodę. Wszystkie mecze były emocjonujące, udane i już dzisiaj powoli zaczynamy robić biznesplan na przyszłoroczne Grand Prix, które myślę, że powinno być jakby jeszcze lepiej udane niż tegoroczne.
Zawody przyciągnęły widzów zarówno tych starszych, jak i młodszych. To sportowe widowisko zyskało uznanie chrzanowian. Wpłynęła na to zapewne oprócz talentu sportowego także uroda skąpo odzianych siatkarek.
No ładne, ładnie grają.
Ładnie grają? A jakiemu zespołowi kibicujecie?
Mhm. Oj, za bardzo się nie orientujemy chyba, kto tutaj gra.
To dlaczego przyszliście tutaj?
No, przyszliśmy popatrzeć na ładne dziewczyny.
No i są ładne?
Tak, te w niebieskim.
Mieszkańcy Chrzanowa kibicowali zwłaszcza miejscowym zawodniczkom, 16-letniej Aleksandrze Kałużnej i 14-letniej Barbarze Sroce. Dziewczyny przyznały, że poziom zawodów jest bardzo wysoki. Widać to już było w pierwszym meczu, gdy chrzanowianki zostały pokonane przez mistrzynię Polski Katarzynę Urban i Joannę Wiatr 10-21 i 5-21. Dziewczyny podkreślały jednak, że już sam udział w turnieju to dla nich powód do dumy.
Wysoki poziom rozgrywek?
Strasznie wysoki. Jest bardzo wysoki poziom. Są same starsze od nas dziewczyny doświadczone, a my tu tak.
Czyli rozumiem, że więcej na razie zaliczacie porażek, tak?
No tak.
Rozgrywkom na boiskach bacznie przyglądali się po niektórzy chrzanowscy radni, z nieskrywanym entuzjazmem kibicując siatkarkom. Wygląda na to, że siatkówka plażowa, zwłaszcza w damskim wydaniu, mocno interesuje chrzanowskich samorządowców.
Zawsze tu przychodzę, jak tylko pan Żubik organizuje imprezy. Tu są zawsze piękne imprezy.
A dziewczyny się podobają, bo widziałam, że pan kibicował bardzo.
Oczekuję na poprawę pogody, wtedy będzie jeszcze lepiej.
A w ogóle wie pan, jakie są zasady siatkówki plażowej?
Znakomicie, sam gram.
To jakie są zasady?
Podobne jak przy normalnych siatkówkach.
Zgadza się?
Tak, z tym, że gra dwie zawodniczki w drużynie, a nie sześć, tak jak w siatkówce halowej. A generalnie zasady są podobne. No chodzi o to, żeby przy możliwości odbić trzech piłek na jednej stronie, skończyć akcję punktem. Inaczej się punktuje, bo gra się sety do 21 punktów. Tiebreaki też do 15, tak jak w halowej. No i nie ma trzeciego odbicia po bloku. Można tylko jeszcze raz odbić po bloku i przemian. Tak.
Nie, ja oglądam dziewczyny. Tylko przyszedłem dla dziewczyn, nie dla piłki, tylko dla dziewczyn.
Trzyma kciuki.